Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Ten materiał nagrywam do istniejącego już materiału na moim blogu, z którym może się zapoznałeś, może nie. Wiem, że większość ludzi woli jednak materiały wideo niż czytać posty na blogu, dlatego dogrywam ten film specjalnie dla Was, a będziemy tutaj mówić o tym, dlaczego nie masz czasu i jak sobie poradzić z tym, żeby tego czasu mieć więcej. Udowodnię Ci tym filmem, że to, że cały czas powtarzasz sobie w kółko, że nie masz czasu, jest to tylko i wyłącznie Twoją wymówką i pokażę Ci dlaczego. Ja sobie rozpisałem tutaj kilka punktów, o których chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć i które warto by było, żebyś zastosował sobie w życiu codziennym, a zobaczysz, jak wiele czasu możesz dzięki temu zyskać. Pierwszą sprawą, yy, którą chciałbym poruszyć, jest to, żebyś wstawał wcześniej rano. Żebyś wstawał wcześniej. Powiedzmy, że yy, zazwyczaj wstajesz o godzinie siódmej, wstań o godzinie szóstej. Będziesz miał godzinę więcej codziennie na realizację swoich pasji, może jakiegoś, jakiegoś zadania, które nie masz czasu wykonać w ciągu dnia, lub jesteś tak zmęczony po prostu wieczorem, że już ci się nie chce, tak? Godzina dziennie. Jeżeli wstaniesz o godzinę szybciej niż to robisz zwykle, będziesz miał tą godzinę na y, przeczytanie książki, na nauczenie się czegoś, jakiejś nowej umiejętności, na y, nadrobienie powiedzmy jakiegoś kursu. Będziesz miał tą godzinę, nie wiem, na spędzenie, y, na spędzenie tego czasu y, z dziećmi. Cokolwiek, cokolwiek na co nie masz czasu w ciągu dnia, poświęć na to godzinę dziennie rano, a godzina dziennie to jest trzysta sześćdziesiąt pięć godzin w ciągu całego roku. trzysta sześćdziesiąt pięć godzin. Co możesz zrobić przez trzysta sześćdziesiąt pięć godzin? Możesz się nauczyć języka obcego. Tak, tak naprawdę. Możesz się nauczyć języka obcego w ciągu roku, poświęcając na to tylko jedną godzinę w ciągu Twojego dnia, a wymaga to od Ciebie tylko tego, żebyś wstał o tą godzinę szybciej. Ty tego nie zauważysz, nie zauważysz tego dzisiaj. Jeżeli wstaniesz dzisiaj godzinę szybciej, nie zauważysz tego jutro, za tydzień, ale w ciągu roku tych godzin się nazbiera tyle, że efekty tego Twojego wcześniejszego wstawania zauważysz na pewno. Jeżeli będziesz tylko w tym, w tym czasie robił coś, co będzie Cię przybliżać do, do Twojego celu. Tak? Teraz na co tracisz czas w ciągu dnia? Pomyśl sobie i odpowiedz sobie szczerze, sam przed sobą, spójrz sobie w oczy i odpowiedz sobie, ile czasu spędzasz na mediach społecznościowych, ile czasu spędzasz oglądając telewizję, ile czasu marnujesz na y, granie w gry y, komputerowe czy gdzieś tam na konsoli. Ile tego czasu łącznie w ciągu dnia zabierają Ci takie głupoty? Pomyśl sobie, nie jest to na pewno jedna godzina, dlatego że statystyki mówią, że przeciętny użytkownik Facebooka spędza na tej platformie około trzech godzin w ciągu dnia. I to widać, to widać po trendzie dzisiejszego społeczeństwa, że wszyscy ludzie chodzą z głowami zwieszonymi, wgapionymi w telefon i scrollują bezsensownie ten, ten pulpit, tą, tą tablicę tego Facebooka, patrząc, co robią ludzie, którzy ich w ogóle nie interesują.
Tak jest, tak? Patrzysz i obserwujesz, co wrzucili ludzie, jakieś śmieszne filmy, jakieś obrazki, jakieś materiały ze swojego życia, a tych ludzi tak naprawdę nie znasz i cię to w ogóle nie interesuje, co, co u nich słychać i tak dalej, ale scrollujesz to, bo to jest tak, tak już tobie zakorzenione, to jest twój nawyk i niektórzy nawet potrafią rano wstać i pierwsze co robią, to zaglądają na Facebooka. Tragedia, po prostu tragedia. Media społecznościowe są ok, ale one poszły trochę w złą stronę, jeśli chodzi o użytkowników, ponieważ większość ludzi używa mediów społecznościowych tylko do rozrywki, tylko do zabicia czasu i faktycznie ten czas tobie zabijają i zabijają go mnóstwo w ciągu dnia. Media społecznościowe dla mnie służą w celach zarobkowych, w celach tworzenia kampanii reklamowych i szukania, szukania swoich targetobiorców, tak? Czyli szukania ludzi, którzy będą zainteresowani moimi materiałami, będą zainteresowani, zainteresowani tym, co chcę im przekazać, a niekoniecznie interesuje mnie to, co słychać u kogoś na drugim końcu Polski albo na drugim końcu świata, bo nie wiem, wstał rano i wysyła mi zdjęcie, jak, jak pije kawę. No przepraszam, ale co mnie to interesuje, tak? Tracimy na to mnóstwo czasu i odpowiedz sobie sam przed sobą szczerze, ile czasu klikasz w te głupie Facebooki, Twittery, Instagramy i tak dalej bezsensownie i nie przynosi ci to żadnych korzyści w żadnej postaci. Następna sprawa. Nie masz planu dnia i robisz rzeczy, które wynikają po prostu z potrzeby chwili. Jeżeli nie zaplanujesz sobie tego dnia wieczorem, a mówiłem o tym już w poprzednich odcinkach, że najważniejsze w twoim życiu jest mieć ten kalendarz, głupi kalendarz i długopis, w którym będziesz zapisywał sobie wieczorem, jakie masz plany do zrealizowania na, na kolejny dzień. I ty budząc się rano, wiesz, co masz, co masz zrobić. Jeżeli ty się budzisz rano o godzinie którejś tam, yy, jak sobie wstaniesz i zaczynasz dzień w ten sposób, że zastanawiasz się, co by tutaj dzisiaj zrobić, no to ten dzień będzie koniec końców nieefektywny w ogóle. Nie zrobisz w tym dniu zupełnie nic, co by cię przybliżyło do osiągnięcia twojego celu, co by cię przybliżyło do y, nauczenia się jakiejś nowej może umiejętności, no, do, tak jak mówiłem, nauki obcego języka. No nie zrobisz w tym celu nic, ponieważ nie masz tego zaplanowanego. Jeżeli masz dzień zaplanowany y, w dniu poprzednim, to ty budząc się rano wiesz, co masz dzisiaj do zrobienia, wiesz, ile ci to zajmie czasu i jesteś w stanie sobie go mądrze zagospodarować, niekoniecznie na głupoty. Kolejną sprawą, bardzo istotną dla mnie, jest to, że nie pracujemy, nie pracujemy w dni, w cudzysłowie, wolne od pracy. Co to są te dni wolne od pracy? To są wszystkie weekendy, to są niedziele, to są święta takie, srakie i owakie, za przeproszeniem, w których ty dajesz sobie przyzwolenie na niepracowanie, ponieważ ktoś tam powiedział, że to jest dzień wolny od pracy i się w tym dniu żadnej pracy nie wykonuje. To, że ty idziesz do pracy na etacie w ciągu tygodnia od poniedziałku do piątku, a sobota, niedziela jest dniem w cudzysłowie wolnym od pracy, to nie znaczy, że ty nie masz w tym czasie nic robić.
Jeżeli jesteś osobą, y, która myśli, aby się rozwijać, aby zrobić coś fajnego w swoim życiu, aby stworzyć własną działalność, to to jest właśnie ten czas, w którym ty powinieneś to robić. To jest właśnie ten wolny czas, który ty powinieneś teraz poświęcać właśnie na rozwój swojego biznesu, na naukę nowych umiejętności, et cetera. Nie jest to wolny czas. Zobacz, w dwa tysiące dwudziestym roku, ja sobie to sprawdziłem, jest sto trzynaście dni wolnych od pracy. To jest jedna trzecia roku. Ponad trzy miesiące ludzie nie pracują nie dlatego, że, yy, nie muszą, nie dlatego, że nie mogą, przepraszam, tylko dlatego, że im się po prostu nie chce. I tłumaczą to sobie przed samym sobą, usprawiedliwiają się tym, że po prostu jest dzień wolny od pracy i oni nie muszą pracować, bo nikt nie pracuje, bo rząd powiedział, że jest wolne, bo jest święto narodowe, bo Kościół powiedział, że jest święto kościelne i nie wypada w tym dniu pracować. No, przepraszam bardzo, kompletna bzdura. Gdyby, gdybym ja przez sto trzynaście dni w roku nie pracował, to byłbym mega, mega z tyłu. I teraz zobacz sobie na swoim przykładzie. Czy ciebie stać na to, żeby przez trzy miesiące w roku pojechać sobie na wakacje i w tym czasie nie wykonywać kompletnie żadnej pracy, która przyniesie ci yy, dochód? Czy ciebie na to stać? No, większości ludzi na to nie stać, tak? Ale to robią. To robią i mimo tego, że to jest, yy, to jest bardzo, bardzo takie yy, bezwiedne, tak? Ponieważ ludzie yy, nie widzą tego ogółu, nie widzą tego, ile tych dni jest w ciągu roku, tylko widzą, że dzisiaj jest święto, to dzisiaj się nie pracuje. Ale jak sobie zbierzesz te wszystkie święta i te dni wolne, to się robi trzy miesiące, a przez trzy miesiące możesz naprawdę dużo zrobić. Przez trzy miesiące możesz nadrobić to, na co nie miałeś, powiedzmy, wcześniej czasu, na co nie miałeś czasu w poprzednim roku. Masz trzy miesiące dodatkowego czasu, który możesz przeznaczyć na cokolwiek chcesz, więc nie mów, że nie masz tego czasu w ciągu roku, bo to jest tylko i wyłącznie twoja wymówka. Nie masz czasu, bo pracujesz, bo masz dzieci, bo masz dom, bo yy, praca gdzieś dookoła domu, bo kredyt, bo trzeba spłacać i mówisz sobie, że nie masz czasu? Masz ten czas, tylko trzeba go znaleźć i umiejętnie wykorzystać. Podstawa. sto trzynaście dni w ciągu roku marnujesz na to, żeby leżeć na dupie, bo masz takie przyzwolenie od, od rządu czy od kościoła, bo jest dzień wolny od pracy. Jeżeli zależy Ci na y, zaczęciu czegoś własnego, na rozwoju własnej działalności, na nauczeniu się języka obcego, na przerobieniu jakichś kursów, które y, podbiją Twoje umiejętności i które może będziesz mógł wykorzystać w przyszłości, to ten czas to nie jest dla Ciebie czas wolny. Dla mnie wszystkie święta, wszystkie weekendy to jest taki sam dzień jak poniedziałek, czwartek czy sobota w tygodniu. I traktuję dosłownie tak samo każdy właśnie taki dzień. Wstaję rano i zapierniczam. Zapierniczam, żeby za jakiś czas, właśnie myśląc długoterminowo, właśnie za, nie wiem, dziesięć lat, móc w ten poniedziałek, czy czwartek, czy w sobotę zrobić sobie po prostu wolne i mieć na to wszystko wywalone, kiedy inni będą musieli dalej zasuwać, ja będę mógł sobie pozwolić na, na wolne w momencie, kiedy mi się będzie to podobało.
Tutaj, teraz, jeżeli teraz zaczniesz y, szanować swój czas i myśleć tymi kategoriami, że nie ma dla ciebie dni wolnych, jeżeli planujesz rozwijać swój biznes, to za jakiś czas to będzie wynagrodzone i za jakiś, y, za jakieś kilka lat będziesz mógł sobie ten czas po prostu odzyskać. Będziesz mógł sobie pracować, kiedy ci się będzie podobało i robić sobie wolne, kiedy ci się będzie podobało, ale to na to trzeba sobie zapracować. Weekendów też nie mam. Nie ma czegoś takiego u mnie jak weekendy, po prostu przychodzi sobota, ja robię to samo, co robiłem wczoraj, przedwczoraj. Ale z taką myślą właśnie, że to przyniesie mi długoterminowe rezultaty. Że to mi przyniesie nie nagrodę tu i teraz, ale przyniesie mi to nagrodę w postaci właśnie uwolnienia tego czasu w przyszłości. Szanuj swój czas, mądrze z niego korzystaj, bo naprawdę masz go tyle samo, ile każdy człowiek na tej ziemi. Każdy na świecie ma dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby. Poczynając od tych żul-, żulików pod sklepem, po najbogatszych ludzi na świecie, każdy ma dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby i tylko od ciebie samego zależy, jak ty te dwadzieścia cztery godziny wykorzystasz, bo inaczej wykorzystuje ten, ten czas Jeff Bezos, właściciel Amazona, inaczej wykorzystuje to y, polityk w Polsce na przykład, albo ty, kiedy masz przyzwolenie na to, żeby leniuchować, bo to jest tak, przyzwolenie do lenistwa. Taki dzień wolny od pracy to jest dla ciebie przyzwolenie do lenistwa i ty jesteś usprawiedliwiony, że w tym momencie nie pracujesz, bo, bo nikt tego nie robi. Właśnie musisz trochę zmienić myślenie i po to jest ten kanał, po to ja ci o tym mówię, żebyś ty zmienił swój mindset i przestawił się o, o te sto osiemdziesiąt stopni, żeby ten wolny czas był dla ciebie szansą. W, w momencie, kiedy inni, inni nie pracują, ty pracuj i pracuj ciężej, i pracuj dłużej po to, żebyś, żebyś swoją przyszłą lub teraźniejszą konkurencję zostawił daleko w tyle, bo w momencie, kiedy oni odpoczywali i leżeli plackiem sobie gdzieś na, na plaży, to ty zasuwałeś, ale to ci przyniesie efekty w późniejszym okresie. Obiecuję ci to. Jeżeli będziesz pracował ciężko, będziesz pracował długo, będziesz pracował y, dłużej niż inni, nawet wstając tą godzinę szybciej rano. Jeżeli inni wstają o siódmej, to ty wstań o szóstej i jesteś o godzinę, y, o godzinę dalej niż oni. Możesz, możesz zrobić o godzinę więcej, w tą godzinę więcej rzeczy niż oni w ciągu dnia. To ci daje przewagę i taki, takie mądre wykorzystanie czasu właśnie sprawia, że nawet ludzie, którzy, y, uwa- których uważasz, że są jakieś, jacyś utalentowani w jakimś kierunku, na przykład mają predyspozycję do y, łatwego przyswajania wiedzy i y, łatwo im na przykład nauczyć się języka angielskiego. Nie twierdzę, że tak nie jest, bo na pewno są tacy ludzie, którym po prostu łatwiej się tego języka uczyć, ale zazwyczaj tego nie doceniają. Zazwyczaj nie doceniają tego, że mają takie predyspozycje i marnują się, marnują ten, ten swój potencjał. Ty ciężką pracą i, i takim systematycznym działaniem możesz nadrobić ten twój brak, yy, brak tego, brak tego uzdolnienia możesz nadrobić ciężką pracą. I większość ludzi na świecie, którzy do czegoś doszły, doszli, nadrabiała właśnie brak umiejętności ciężką pracą i tego talentu, nawet jeżeli nie mieli, to i tak, to i tak osiągnęli w swoim życiu to, co chcieli, ponieważ ciężko pracowali, ciężko zasuwali w momencie, kiedy ci, którzy ten talent mieli, leżeli plackiem, plackiem na, na tyłku. Także życzę Ci, żebyś poukładał sobie ten czas, bo jak widzisz, masz w ciągu roku tego czasu o wiele więcej niż myślałeś, tylko wystarczy go mądrze zagospodarować i mądrze z niego korzystać. Pamiętaj, Twój czas jest najcenniejszy. Twój czas jest najcenniejszy i szanuj go i nie miej takich wymówek, że nie masz czasu. Najbogatsi ludzie na świecie mają tyle samo czasu w ciągu dnia, co ty, a zobacz, co robią. Zobacz, ile, ile dobrego dla, dla świata robią, ile, jak ich dzień efektywnie wygląda. To nie jest dzień chaotyczny, w którym oni wstają rano i nie wiedzą, co ze sobą zrobić, bo kiedy, kiedy tak, tak, tak jest, to ktoś inny po prostu wykorzysta twój czas do swoich własnych celów. Jeżeli ty nie masz swojego planu, to ktoś ci zaplanuje ten dzień. O to się nie martw. Tylko że co ci z tego będzie? Nic ci z tego nie przyjdzie. Szanuj swój czas, planuj swój dzień, wstawaj wcześniej rano i pracuj w weekendy, pracuj w święta po to, żeby być daleko od konkurencji, po to, żeby innych zostawić w tyle. Dzięki Ci wielkie za oglądanie, pozdrawiam serdecznie i życzę Ci miłego dnia, bo nagrywam to z samego rana. Trzymaj się, na razie. Hej!